Cześć. Dzisiaj kolejne Volvo, tym razem XC60, które zakupiliśmy dla jednego z naszych klientów. Jest to egzemplarz z 3-litrową jednostką T6 o mocy 304 koni. Uszkodzony przodem. Przebieg niecałe 84 tysiące mil. Samochód w bardzo ładnym stanie, bardzo ładnie zachowany w środku, praktycznie bez śladów zużycia, co Wam zaraz zresztą pokażę. Jak pewnie słyszycie, silnik pracuje bez najmniejszego problemu. Przed odpaleniem oczywiście sprawdziliśmy płyn chłodniczy, olej. Wszystko jest w porządku, a więc możemy Wam pokazać, że ten silnik pracuje. Przejdźmy teraz do wnętrza. Tak jak wspomniałem, w środku bardzo ładnie, kierownica niepowycierana, niezniszczone, przyciski, fotel również w bardzo ładnym stanie. Wszystkie poduszki całe, pasy również są ok. Z tyłu kanapa prezentuje się tak. Przejdźmy jeszcze do bagażnika. Jak wielu XC60 z Ameryki, automatyczna klapa jest na wyposażeniu takich samochodów. Dotarło do nas auto razem z dywanikami oraz matą. Dotarło również roleta. Klient zdecydował się na samodzielną naprawę, a więc kosztów nie jestem w stanie na chwilę obecną przybliżyć. Auto jak zjechało z lawety, tak będzie dostarczone. Uszkodzenia widzimy na pierwszy rzut oka. Maska, lampa, zderzak cały. Myślę, że czujniki parkowania będą ok. Na pewno da się uratować obydwa LEDy. Można pokusić się nawet o konwersję na R-Design. Uszkodzony jest również pas przedni. Może nawet uda się otworzyć maskę. O. A więc tak to wygląda. Ceny podobnie uszkodzonych Volvo z podobnymi przebiegami zaczynają się od około 50 tysięcy złotych pod dom. Jeśli jesteście zainteresowani importem podobnego samochodu, zapraszam do kontaktu.